Witam wszystkich. W świecie Overwatch sporo się dzieje. Będzie się działo jeszcze więcej. Dlatego pomyślałem, że zrobię takie małe podsumowanie, omówienie spraw bieżących. Tego, co się ostatnio wydarzyło i to, co nas czeka w najbliższych dniach. Po pierwsze, w dniach od 5 do 9 maja odbyły się otwarte beta testy. Posiadacze preorderów mieli ten dostęp 2 dni wcześniej. Natomiast pod koniec Blizzard nam sprezentował jeszcze jeden dzień otwartej bety. W testach wzięło udział prawie 10 milionów osób, co jest naprawdę imponującym wynikiem. Jak wcześniej mówiłem w jednym z filmików, na swoim streamie zaplanowałem kilka atrakcji. Plan jak najbardziej się udał. Grałem z widzami, z wami naprawdę, naprawdę szalone mecze. Dziękuję wszystkim za uczestnictwo. Filmiki niedługo się pojawią na YouTubie. Od kilku tygodni pojawiają się krótkie komiksy o bohaterach Overwatch. Mieliśmy okazję przeczytać historyjki o McCree, Reinhardcie, Wieprzu i Złomiarzu i najnowsze o Symmetrze. Te komiksy no nie są jakoś tak super ciekawe, wiadomo, są krótkie, ale zawsze coś. Jest taki dodatkowy smaczek. No i pamiętajcie też, że w przygotowaniu jest duży komiks o początkach organizacji Overwatch i mam nadzieję, że będzie dłuższy niż 10 stron, tak no ze 100 stron, żeby miał. Zbliżamy się do premiery. W jej okolicach pojawi się unboxing edycji kolekcjonerskiej. Plus jeszcze coś ciekawego, dlatego bądźcie czujni. 23 maja w 4 miastach w Polsce odbędą się imprezy premierowe. W 4 wybranych multikinach zostaną pokazane filmy animowane, będzie jeszcze kilka innych atrakcji. Sam zamierzam udać się do Warszawy, więc wpadajcie, chętnie sobie z wami porozmawiam. 24 maja światowa premiera Overwatch. I właściwie dopiero wtedy wszystko się zacznie. W Polsce będą pierwsze pokazy, pierwsze jakieś właśnie turnieje. Pierwszą taką imprezą będzie eSport Now. 28 i 29 maja we Wrocławiu odbędzie się impreza e-sportowa, oczywiście League of Legends, Counter-Strike, ale będzie też możliwość zagrania i wzięcia udziału w takim mini turnieju StarCrafta 2, Hearthstone'a i najważniejsze właśnie Overwatch. Całość będzie transmitowana na stronie internetowej Telewizji Polskiej. No niestety nie pojawię się na tej imprezie, ale no, tak czy siak zbliża się coś znacznie ciekawszego. Jak pewnie wiecie, za kilka tygodni w Warszawie odbędzie się impreza tak zwana Overwatch All Stars, czyli gwiazdy YouTube'a, sportu, muzyki i telewizji staną w szranki, grając w Overwatch na konsoli PlayStation 4. Zdradzić wam szczegółów nie mogę, ale już teraz wam powiem, że swoje 3 grosze tam wtrącę. Dlatego mam do was dużą prośbę. Na swoim Facebooku będę informował o takich właśnie różnych wydarzeniach, m.in. Overwatch All Stars. Jeśli chcecie być na bieżąco, polubcie proszę moją stronę.
No, na dzisiaj to by było na tyle. Taka forma mi się tutaj podoba, więc sądzę, że częściej będę takie właśnie filmy wypuszczać. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.